Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kubakaczor i witam was w kolejnym odcinku z gry Hollow Knight. Słuchajcie, jeżeli nie widzieliście poprzednich części, to oczywiście serdecznie was zapraszam do zapoznania się z tymi materiałami. No a dzisiaj oczywiście kontynuujemy przygodę. W ostatnim odcinku, jeżeli nie pamiętacie, to tam trafiliśmy do takiej jednej babki, szliśmy za nią, ale... Ojej, już mnie tutaj trafił. Z taką babką sobie tam szliśmy, tylko że ona, jakby to powiedzieć, pokonała nas, słuchajcie. Więc musimy, no, jest tam nasze ciało, jakby może mogę wam pokazać na mapie, jest tam nasze ciało, więc musimy iść tam odzyskać nasze ciało. Możliwe, że nasze też te pieniążki, czy to tam, nie wiem, czy to tak działa, ale mam nadzieję, że to tak działa. Że wszystko, co wtedy straciłem, odzyskam, chociaż to tam dużo tego nie straciłem, bo tak naprawdę jedynie trochę pieniążków. Oj. Nie lubię z nimi walczyć, bo trzeba tak etapami. Hop, hop, poczekać. Okej. Na spokojnie sobie tam pójdziemy i spróbujemy, no tym razem oczywiście wygrać, prawda? Mnie zastanawia, ja jestem pewnie tu u góry, tylko ja muszę iść do góry sobie. I tu chyba się nie dało przejść, mi się wydaje. Więc pójdziemy sobie tędy, tak jak ostatnio, tak jak wczoraj. W sensie ja wczoraj. Tak jak, nie wiem kiedy ja to wrzucam, w każdym razie, no tak jak ostatnio. A nie tutaj, przepraszam bardzo. Pójdziemy sobie tutaj oczywiście, tu będzie gościu, z którym chyba nie musimy walczyć, na spokojnie przeskoczymy go, nie chcę się z nim walczyć. Już walczyliśmy z nim w poprzednim odcinku, nie bijemy się z nimi, nie chce mi się. Ominiemy ich na spokojnie. Chociaż jednego mógłbym pokonać, ze względu na... A, bo dobra, już ich pokonam na ten płyn, nie? Ja sobie jeszcze jedno życie wezmę, bo się one później przydadzą, oczywiście pełne życie się przyda. Tutaj ostatnio również walczyliśmy z takim mini-bossem, prawda? Już nawet gościa nie ma, chociaż może to nie ta przestrzeń, może to gdzieś indziej było? Nie widzę tego typa. On tu był i co, zniknął? Może gdzieś se poszedł. Dobra. Tu idziemy w dół i teraz tak. Nie spadamy tu z lewej, bo to niebezpieczne. Idziemy tu. Ojejej, ojejej, ojej, ale... Zostaw mnie w spokoju, ja cię nie chcę bić. No i na dół, tu jest oczywiście znak. Okej, my jesteśmy, w sumie nie wiem dokładnie gdzie, aczkolwiek idziemy sobie tutaj. Bo to tutaj będzie ona. I nasze ciało. To jest w ogóle ławka. No chyba, że się mylę, chyba, że nie wiem gdzie jestem. Czekajcie, może się pomyliłem? A, jestem za nisko trochę. Ale w każdym razie mamy tutaj pana inspekta. Możemy to kupić, ale mnie nie stać. Szkoda. Ale mam nadzieję, że jak pójdę na górę, pokonam ją i moje ciało, tego ducha mojego pokonam, to mam nadzieję, że to odzyskam. Gdzie ja powinienem iść? Tutaj. Ominąłem to, dobra, idziemy tu.
No A, odzyskałem pieniądze. Dobrze, dobrze, że to tak działa. Bardzo się cieszę z tego powodu. Teraz już wiem. W sensie nie wiem, czy odzyskałem wszystkie, ile dokładnie wtedy miałem. No aczkolwiek na pewno jakąś część z tego odzyskałem. No więcej na pewno, nie? Bo to by było bez sensu. No chyba, że więcej, nie wiem. Dobra, inspect, no i możemy to kupić. I bardzo dobrze, będziemy mieli dostępną szybką podróż. Bardzo się z tego cieszę. Jechać my musimy pokonać naszą tą babkę. Właśnie, a tak się zastanawiałem, jak straciłem tą duszę, czy na przykład w momencie, gdy będę z nią walczył, to nagle też z duszą będę musiał walczyć, wiecie, z dwoma naraz. Ale widać, ona jest tutaj. Dobra. Teraz już wiem, czego się mam od niej spodziewać, że ona w ogóle będzie walczyć ze mną. I po drugie, mniej więcej jakich rzeczy używa. Mniej więcej pamiętam. Ona jest za dobra! Ale przynajmniej jestem tutaj. Weźmiemy ją sobie. Te pieniądze wszystkie. 235. Chyba miałem 235, jeśli się nie mylę. Więc chyba wszystkie odzyskałem. Pojedziemy sobie nim, słuchajcie, do góry. Przynajmniej się przejedziemy. Kupimy sobie coś do mapy, dokupimy. Aha, travel było tu. Możemy jechać oczywiście do Dirtmouth. I pójdziemy sobie tutaj do sklepu, zobaczyć, co tu jeszcze jest. O, ten gościu tu jest w ogóle. Ciekawe, ciekawe, że to zaobserwowałem. Dobra, mamy shop.
Bapanada.
A na spokojnie weźmiemy sobie po kolei, weźmiemy to. Jest. I weźmiemy sobie to. Zobaczymy, jak to wpłynie na naszą mapę. Git, dziękuję bardzo. Od ciebie to tyle. Ty tutaj! Czemu czaisz się w cieniu? Tak, twoje oczy cię nie mylą. Jestem Zote de Minti, rycerz o wielkiej sławie. Drżyjcie przede mną. Podczas gdy ty ukrywałeś się tutaj w swojej ponurej małej wiosce, ja zapuściłem się w ciemną jamę pod nami i zabiłem wielką bestię. Miała ostre żuwaczki i okropne maniery. Nie, my wcale by ci nie pomogliśmy. Tak, tak, cała chwała dla mnie, ale nie mam czasu na twoje uwielbienie. Muszę odpocząć i przygotować się do kolejnej podróży w dół. Okej. Za miły nie jesteś, słuchaj, powiem ci. O ty! Jest! Udało się? Nie wierzę w to. No i czym ona mnie zabiła? Rogami? Powiem wam, że ja ten czas, gdzie ona jest też taka, taka trochę, wiecie, już zmęczona, powiedzmy, nazwijmy to, to ja mogę to wykorzystywać, żeby się leczyć. Będę tak raz tak robił.
Idzie dobrze. Dawaj, dawaj. Aha, ja nie mam co się odleczać, co ja robię? Już po prostu przyzwyczajony, że tak źle mi idzie, nie? Bez kitu. O ty, co ty mnie próbujesz? Zaskoczyć? Nigdy dwa razy z rzędu tego nie robiła. Bardzo dobrze idzie na razie. Ale nie chcę zapeszać. O ty, drugi raz. O ty, dobra, nie, nie, nie. Jest? Ulecz się, ulecz się, na szybko, dobra. Jest! No wreszcie! Mamy to, no wreszcie udało się. Uciekła. No, nie wiem, z 10 minut mi zajęło, z 10-12 minut. Jest! Presto dash, mamy dasha, wreszcie dash. Ile teraz się rzeczy odblokowywuje. Haha. Podoba mi się to. Wow. Czy będziesz próbował złamać przecięcie? Coś takiego. Tego nie da się cofnąć. Należy je cofnąć. Daj nam spać, mały cieniu. Wróć po swojej ciemności. Pozwól nam na nasz spokój. Co tu się dzieje? Okej. Okej, w ogóle z tego co widzę już nie wrócę w ten sposób. Czyli ta mapa na razie nie jest mi potrzebna, bo tak naprawdę idę w tą stronę i... No chyba, że wrócę. Tam... A! Nie mogę, tak? Okej.
Nie wskoczyłem tam, fajnie. To jest przecież prosto, nie, nie? Chyba że muszę to zrobić następująco. Dobrze. Podoba mi się, mamy dasha. Fajnie, na tą umiejętność szczerze czekałem. Ała. Ty, lecz się. Możemy iść w lewo, ale możemy też iść w prawo, ale w sumie pójdę w lewo. Bo w prawo już tam niedaleko byliśmy. Ja co prawdopodobnie mam... Dalej jest ta mapa. Aczkolwiek ona się nie aktualizuje, no bo nie te tereny mam. Ale fajnie, fajnie, że się udało pokonać ją. Lake on An. Aha. No ale ogólnie tego nie mam. O, dzień dobry. O, rest. Mamy mapkę. W sensie tą ławkę. Zobaczmy na mapie. Tutaj, okej, odblokowało się.
Naminobis.
O, cześć! Wygląda na to, że oboje odeszliśmy daleko od ścieżki. Nie mogę uwierzyć, że te stare, zakurzone drogi prowadzą do tak bujnego i tętniącego życiem miejsca. Ten budynek sugeruje jakąś formę kultu, choć jego idol wyraźnie został dawno zapomniany. Równie dobrze sprawdza się jako chwila wytchnienia. Idźmy dalej w takim wypadku. Dzień dobry. Aha, nie mam tego. Ale to jest ułatwione z tym dashem. Dobra, udało się. Spokojnie, spokojnie, bo ja już tak... Taki tutaj, prawda, pewny siebie jestem, ale nie powinienem. Czy ja tam mam jakoś iść? Chyba nie, tam się jeszcze chyba nie da. No nie będę próbował, takiego dasha przecież daleko nie mam, więc dalekiego nie mam. Więc tutaj było chyba tylko tyle. No ale trochę tych pieniążków zdobyłem. W każdym razie wrócimy sobie, no i pójdziemy w prawo w takim razie, no bo jak widzę z lewej chyba nic nie ma, przynajmniej może coś pominąłem, mam nadzieję, że nie. Dobra, da się w ogóle stąd wrócić? A tak, na spokojnie. Bęk. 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 Hop. Naprawdę cieszę się z tego dasha, no to mi się naprawdę podoba. Tu możemy to zniszczyć i możemy iść w prawo, nie? Gdzie my jesteśmy? Nie wiem dokładnie, gdzie my wyjdziemy. A to jest chyba to samo. Dobra, to jesteśmy tutaj. No dobra. No i teraz będziemy mogli tak naprawdę wrócić. Ale ja na razie idę jeszcze w dół. Ja nie wiem, ja idę jakoś strasznie nisko. Oj, nie wiem, ja nie wiem, gdzie ja idę aktualnie. Coś przełączyłem. Spokojnie. Odwróć się na spokojnie. I te roślinki, pewnie jest jakieś oznaczenie, w sensie chodzi mi o to, że widać je w jakimś tam stopniu, że są. Ja nie wiem, gdzie ja jestem aktualnie, nie? To wygląda niebezpiecznie.
Ale o wiele raźniej się czuję właśnie z tym dashem, nie? Mogę takie rzeczy sobie robić na spokojnie. No tu trzeba O, tu byłem. To już wiem, gdzie jestem. Chyba mi się tak wydaje, że... Ała. No to idealnie żebym skoczył. Tak, jestem przy tej ławeczce. W takim razie możemy iść w górę, mi się wydaje. Bo tam na górze był potrzebny dash. Jeżeli się nie mylę, to tam był on potrzebny. O matko. Powoli, powoli. No nie. Nie mogę robić takich głupich błędów, okej. Tyle życia tu straciłem. Nie wiem dokładnie, w którą ścieżkę weszłem. Aha. No chodź drugi teraz, tak. No, spójrz na mnie. O, nie zauważył mnie. Tego się nie spodziewałeś, takiego zagrania, co? Dobra. Idziemy dalej sobie oczywiście. Tu są jakieś ptaszki. W górę. Uwaga, bo tu jest... Nawet nie jedna chyba. Hop. O, pokonałem ją, super. Chciałem zobaczyć, czy się da przytrzymując myszkę, ale atakować, ale nie. Tak naprawdę mógłbym wrócić na sam początek mapy i od początku wszystko jakby zwiedzać. No bo tak naprawdę, tak jak mówię, mamy tego dasha, on nam bardzo dużo umożliwi. Od samego początku tak naprawdę. Bo tam już na samym początku była ta glistka, której się nie dało wziąć bez tego. Ja nie wiem, gdzie idę aktualnie. Idę po prostu w prawo, zobaczę, gdzie dojdę. Możliwe, że trafię gdzieś, czego jeszcze nie odkryłem. Bo to jest naprawdę ogromna mapa i trzeba to wszystko oczywiście eksplorować. Sobie na spokojnie. Bo cały czas w prawo wydaje mi się, że był ten gościu z mapą. Długie korytarze, to na mapie one nie są tak zaznaczone. Jak jakieś mega długie, więc... Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Nawet jak jestem poza mapą, no to czasami mi pokazuje dalej tą samą mapę. O, jestem tutaj. Wow, wyszedłem, brawo, gratulacje. Czyli jestem tutaj przy Forgotten Crossroads, dobrze wiedzieć. A teraz jestem idealnie sobie tutaj. I mogę wrócić. Tu iść cały czas do przodu. No i teraz jak tu pójdę, to tutaj właśnie minę dokładnie to. I tutaj sobie pójdziemy do tego naszego szybu, jak ja to nazwałem. O, dzień dobry, jestem na starych śmieciach, jak to się mówi. Ale nie, po co ja tam idę? Nie powinienem iść tam, tylko powinienem iść w prawo, chyba wyżej w takim razie. Nie, tutaj. Fajnie, fajnie, spadłem. Co z tego, że już zaszłem tak daleko? Czasami tak czy siak zdarzają się błędy, co nie? Pomyłki, po prostu te gafy. Dobra, to będzie tutaj. W tym miejscu właśnie jest ten gostek, jeżeli dobrze pamiętam.
No i dzień dobry, mogę cię wreszcie uwolnić. No, takie właśnie gafy się zdarzają. No. Nie wiem, czy jeszcze coś tutaj mogę zrobić, ale przy okazji, jak już tu jestem, to pójdę sobie zobaczyć, tak z czystej ciekawości, do tych glizdek, czy jakby o jedną więcej, czy o jedna więcej teraz tam jest. Ile ich tu jest? Raz, dwa. Nie, dalej dwie. One jednak to tak nie działa. A nie, jest trzecia. Czy jednak tutaj działa? Dobra. Są trzy. I one ogólnie dają mi właśnie monety. Za to, że oczywiście uratowałem, to oni co jakiś czas mi tutaj dają te, no tak jak mówię, monety, waluta, tak jak sobie to tak nazywam. W każdym razie, tu już byłem przed chwilą, możemy zobaczyć tutaj dokładniej. Bo ja nie pamiętam, co tutaj było. Nie, dobra, ja wiem, co tutaj było już. Skakanie po ścianach, prawo, lewo, więc tego jeszcze nie umiem. No więc co, ale możemy iść zobaczyć na sam dół. Przypomnieć sobie, co tutaj było. Na dole z lewej w takim wypadku. Matko. No więc na spokojnie, nie? Sobie będziemy tą całą mapę odkrywać. Ty, nie wiem w sumie, czy tego tutaj nie było. Aha, nie, tutaj był tylko... Czekajcie. Nie, tu mogę iść dalej. Co tu było? Aha, no tak, tu był tylko ten gostek jeden. Czyli tu nic więcej nie było, czyli tak naprawdę mogę to odhaczyć, bo tu nic więcej nie było. O, mogę tutaj przyjść sobie, proszę bardzo, poprzez dasha. Znaczy jednak po coś tu było przyjść, nie? Dobra, no teraz pójdziemy w tą drugą stronę zobaczyć. I tutaj w dół podobno można, czyli iść tutaj. Powinniśmy... O, właśnie, bo na dole my byliśmy chyba. Co tu było? Ja nie wiem, czy tu można przejść, czy coś, bo tu na dole chyba nic nie ma ogólnie. Ale na górę możemy iść, bo mamy dasha. I to jest, widzicie, pierwsza rzecz, która na samym początku tutaj rozgrywki tak naprawdę, w tym pierwszym obszarze i już możemy coś zrobić. Dlatego ja chcę po kolei to wszystko oczywiście odkrywać sobie, tą całą mapę. No spokojnie, nie? Żebyśmy się z tym wszystkim nie pogubili. To są takie kamienie. Mi się wydaje, że z tymi kamieniami też będziemy mogli coś później zrobić, bo one są tak charakterystyczne, tak się świecą, jakbyśmy oczywiście mogli coś robić. Czy my będziemy w jakimś... Wow. Wow. Ciekawe stworki. Raz, dwa. Ile razy mam cię trafić? Okej. Jesteś dosyć taki... Dla mnie niegroźny, bym powiedział. Okej, szkoda, że nie ma mapy. Mam nadzieję, że spotkamy jakiegoś tego gościa z mapami, że on tu jest. Wow, wow. On jednak jest groźny. Okej, ten ino chodzi. Widzę, że nie ma jakiegoś fokusu na mnie. Jest źle, bo jak się pod nim znajdę, no właśnie, on jest dosyć dobry. To mnie gdzieś prowadzi w dół te znaki, więc ja pójdę... Aha, to jest ta woda głupia, do której nie mogę wpaść. To jest kwas bardziej, bym powiedział. Dobra, dawaj, odwróć się.
Dobrze, że mam dasha. Ju, można fajnie wtedy z sytuacji wybrać niekomfortowej. Tu jest jakiś gościu leży. Okej. Czy to jest znak, żebym tu wszedł? Mamy ławkę, okej. Map unloaded, ale nie wiem. No ja nie mam mapy, więc... Nie próbuj przemykać obok mnie, czuję twój zapach. Czy kolekcjonujesz dużo geo? Daj mi geo, a zobaczysz coś ładnego. A, czyli to się nazywa geo. Dziękuję za informację. Dałem mu i co? Aha, no znowu tekst. Pokażę ci więc, spójrz. Chcesz je? Jeśli naprawdę, naprawdę ich chcesz, wymienię je na więcej geo. Więcej geo. Tylko ja nie wiem co. A. Dobra, co to jest? Aż to przeczytam wszystko. Kruche serce. To jest cenna rzecz, piękny amulet. Zrobiłem go dla ciebie. Jeśli go podtrzymasz, poczujesz się o wiele zdrowszy. Jeśli boisz się śmierci, potrzebujesz tego amuletu. Krucha chciwość. Bardzo, bardzo wyjątkowy i cenny urok. Chcesz znaleźć więcej geo? Trzymaj ten urok i idź na polowanie. A potem przynieś mi każdego geo, którego znajdziesz. Krucha siła. Jesteś słaby, prawda? Powinieneś dać mi geo. Jeśli to zrobisz, dam ci ten amulet, który zrobiłem. To uczyni cię silniejszym, twoi wrogowie i wszyscy inni w końcu będą się ciebie bać. Okej. Czyli mamy oczywiście kolejne, powiedzmy, nazwijmy to trochę sklepy. No i będziemy mogli tutaj różne rzeczy kupować. Dobra, w każdym razie my sobie usiądziemy, ponieważ to koniec na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dajcie znać. No dzisiaj było troszkę walki z tą postacią. Ale również, jak widzicie, odkryliśmy nową moc, odkryliśmy nową przestrzeń, nowy tutaj kawałek świata. No więc to słuchajcie, dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcję, komentujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć i pa pa!